Otwieram 16. sesję Rady Gminy Nieporęt siódmej kadencji. Szanowni radni, stwierdzam, że obrady naszej sesji mają moc prawną. Chciałbym powiedzieć, że dzisiejsza sesja będzie mieć podzielona na dwie części. Pierwsza część to uroczysta. Materiały dotyczące dzisiejszej sesji zostały radnym dostarczone w terminie. Chciałbym teraz serdecznie powitać pana starostę naszego powiatu, pana Roberta Wróbla. Witam serdecznie pana wójta. Chciałbym serdecznie powitać naszego wspaniałego historyka na dzisiejszej sesji, który za chwilę będzie odznaczony, pana Włodzimierza Bławdziewicza wraz z małżonką. Witam serdecznie wszystkich gości, znajomych, rodzinę pana Bławdziewicza. Witam serdecznie wszystkich sołtysów, wszystkich radnych oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszą sesję. Na podstawie artykułu 18 ust. 1 i 2 punkt 14 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym w związku z paragrafem 8 ust. 2 uchwały Rady Gminy Nieporęt z dnia 30 marca 2015 roku w sprawie ustanowienia honorowego tytułu Zasłużony dla Gminy Nieporęt, Dziennik Urzędowy Województwa Mazowieckiego z 2015 roku, pozycja 5982. Po zapoznaniu się z opinią zespołu opiniującego Rada Gminy Nieporęt uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uznaniu zasług w badaniu historycznych dziejów gminy Nieporęt, upublicznianiu ich w wydawanych książkach i szeregu publikacji oraz szerzenie wiedzy historycznej wśród mieszkańców gminy nadaje się panu Włodzimierzowi Bławdziewiczowi honorowy tytuł Zasłużony dla gminy Nieporęt. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisał przewodniczący Rady Gminy Eugeniusz Woźniakowski.
Odczytam teraz akt nadania. Akt nadania w uznaniu zasług na rzecz gminy Nieporęt. Rada Gminy Nieporęt nadaje panu Włodzimierzowi Bławdziewiczowi honorowy tytuł zasłużony dla gminy Nieporęt. Podpisali wójt gminy Nieporęt Sławomir Maciej Mazur, przewodniczący Rady Gminy Nieporęt Eugeniusz Woźniakowski. Nieporęt dnia 26 listopada 2015 roku.
Gratuluję.
Bardzo proszę teraz, aby pan wójt przypiął medal.
Pozwolę sobie z tej strony wyróżnienia. W imieniu wszystkich mieszkańców gminy Nieporęt gratuluję i życzę zdrowia, pomyślności i dalej tak wspaniałej twórczej pracy historycznej.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Panie Włodzimierzu, wręczam ten honorowy tytuł. Życzę panu przede wszystkim zdrowia, aby pan dalej tak pięknie pisał o historii naszej małej ojczyzny, jaką jest gmina Nieporęt. Życzę panu jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dziękuję za dotychczasową pracę na rzecz szerzenia tej historii, prawdziwej historii o Nieporęcie, o naszym kościele, o tych wszystkich książkach, które pan wydał. Jeszcze raz dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ja również serdecznie gratuluję i dołączam się do słów pana przewodniczącego.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Jeśli pozwolicie, to ja tylko jedno słowo. Chcę powiedzieć, że to jest pierwszy wyróżniony takim odznaczeniem w gminie Nieporęt. Więc to jest historyczna chwila zarówno dla osoby wyróżnionej, jak i dla Rady Gminy.
Oczywiście chciałbym serdecznie podziękować za uznanie mnie godnym takiego tytułu. Mnie, 38-letniego obywatela gminy Nieporęt. Tak, bo 38 lat mieszkamy tu w Nieporęcie. Natomiast mój początek zaczął się bardzo, bardzo wcześnie z gminą. Mianowicie, kiedy byłem sierżantem podchorążym trzeciego roku szkoły oficerskiej, brałem udział w praktyce na trzecim roczniku i było to w roku 1950, w pierwszej połowie.
I tam pierwszy raz spotkałem przy okazji wędrowania, bo chciałem poznać te okolice, bo była okazja, nie wiedziałem, kiedy będę następnym razem przecież. I pamiętam dwa zabytki, które wtedy obejrzałem. Oczywiście, ponieważ to były Białobrzegi, to tam jeszcze widziałem ten pomnik legionistów, który był po prostu obrany, że się tak wyrażę, z godła, z orła, bo tam był na szczycie, tak jak teraz jest, tak wyglądał wtedy, kiedy ja właśnie w 50 roku oglądałem to.
Na górce.
No i obiekt, który właściwie wtedy nie miałem pojęcia, że będzie dla mnie takim bardzo ważnym, to był kościół, wizyta w kościele nieporęckim fundowanym przez Jana Kazimierza i tam zobaczyłem herb Wazów. Oczywiście wiedziałem, kto to byli Wazowie, no nie wiedziałem jeszcze wtedy, że mieli dwór myśliwski w Nieporęcie. Musiało minąć wiele, wiele lat, kiedy to z żoną uzgodniliśmy, że jednak będziemy mieszkali w Nieporęcie i wtedy mi błysnęło, aha, te dwa pomniki mi się przypomniały, no ale jeszcze trochę nie zajmowałem się tą sprawą, dopiero jak zamieszkaliśmy tu, jeszcze też nie, bo jeszcze 2 lata musiałem do emerytury być w wojsku i potem zająłem się już historią. Poszedłem najpierw do księdza proboszcza naszego, który już teraz tak chyba jeszcze w szpitalu jest.
Już jest dobrze.
Zbigniew, tak jest. No i dalej to się wszystko potoczyło. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Radzie Gminy, wójtowi, przewodniczącemu, gremium wspaniałemu radnych za to, za ten wielki zaszczyt. No, że jestem pierwszy na liście, to fakt. Oczywiście to nie jest moja zasługa, to jest właściwie pewien przypadek, bo zmieniły się warunki. Ale mimo to to nie ma znaczenia dla mnie. Najważniejsze jest, że mam ten tytuł uznany przez wszystkich, którzy mogli o tym decydować. No i za to bardzo dziękuję. Dziękuję także mojej małżonce, która pozwoliła mi Na to, żebym mógł dalej pracować nad tymi sprawami. Także moim znajomym regionalistom, którzy pilnowali, żeby te moje historie były oparte jak najbardziej o fakty. Bardzo.
Ja tylko mogę złożyć serdeczne gratulacje, przyłączyć się do tych wszystkich pięknych słów, które tutaj zostały powiedziane. Powiedzieć, że pan Włodzimierz zawsze grzeszył skromnością. Zawsze to było tak, że trudno było nawet mu złożyć jakiś pokłon, bo zawsze uważał, że na to nie zasługuje. Ja pamiętam, jak zaczynałem pracę w gminie Nieporęt i pan Włodzimierz tworzył swoje kolejne opracowania i też mogliśmy gdzieś tam wspólnie współpracować i tą współpracę wspominam szalenie dobrze.
Ja również.
Ale wydaje mi się, że warto powiedzieć jedną rzecz istotną, że nie tylko państwo tutaj, Rada Gminy i na tym forum powiatowym doceniamy tą pracę regionalistów. Oni, pokazując nasze korzenie, de facto umacniają w nas poczucie tożsamości, które jest źródłem tego, jak bardzo identyfikujemy się z tym, co robimy na co dzień w tej pracy samorządowej. Tak, wiedząc o tym, skąd ta krew nasza płynie, jakie były dzieje tych miejsc, w których mieszkamy, łatwiej nam, mamy większą motywację, silniej możemy pracować na rzecz tej wspólnoty i za to, panie Włodzimierzu, serdecznie dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Ja tylko chciałbym jeszcze słowo rzec, że na sali jest też młody działacz Stowarzyszenia Historycznego, który na pewno przejmuje już te wszystkie sprawy i życzę mu, aby ta historia Nieporętu była naprawdę prawdziwa. Wierzę głęboko w to, że tak się stanie. Szanowni Państwo,
Ty opisałeś historię Nieporętu z tych drobnych fragmentów. Dzisiaj tak naprawdę przechodzisz do historii i tworzysz historię. To jest istotne, pan wójt zauważył jeszcze bardzo istotną rzecz. Jesteś pierwszym zasłużonym dla gminy Nieporęt. Jest to absolutnie numer jeden, a pierwszy zawsze w każdej dziedzinie, w każdej kategorii będzie pierwszym. Także dołączając się do życzeń, które były przekazane, proszę zwrócić uwagę, że w ogóle kwiaty były wręczane przez naszą koleżankę Służbę Zdrowia. I tu chyba naprawdę życzymy zdrowia Tobie, małżonce i całej rodzinie.
czy jeszcze ktoś z Państwa radnych, sołtysów obecnych na sali chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, Szanowni Państwo, dziękuję za wszystko, za tę piękną uroczystość i jeszcze raz życzę Panu przede wszystkim zdrowia i dalej, żeby Pan pracował na rzecz naszej historii, historii tej naszej ojczyzny, jakim jest gmina Nieporęt.